Born to Dance Studio zaprasza dzieci i młodzież na zajęcia taneczne Disco Dance, Hip Hop, Jazz Dance. Profesjonalne studio, miła atmosfera, wykwalifikowani instruktorzy. Informacje: ulica Żytnia sześćdziesiąt sześć przez sześćdziesiąt osiem, telefon pięćset dziewięć sto osiemdziesiąt osiem osiemset czterdzieści osiem oraz w w w kropka born to dance kropka p l.
Już niedługo, bo dwudziestego drugiego września zorganizowane będą kolejne wybory do Rady Miasta. Za wcześnie? Absolutnie nie, bo zmienieni zostaną radni Młodzieżowej Rady Miasta. Druga kadencja Rady dobiega końca z różnymi wynikami.
No, myślę, że największym osiągnięciem, sukcesem Młodzieżowej Rady Miasta tej kadencji było wywalczenie zniesienia opłat za przewóz pomocy naukowych w autobusach Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Oczywiście braliśmy udział także w licznych dyskusjach, debatach, to też jest swego rodzaju pozytyw. Myślę, że też ważnym elementem naszych, naszego działania w mieście były konkursy, jakie organizowaliśmy, typu Młode Talenty. Także było pełno, pełne pole działań naszej organizacji, organu.
Młodzi radni popełniali jednak też błędy, które pewnie gdyby byli doroślejsi i mieli większe doświadczenie z polityką, by się nie zdarzyły. Grunt to jednak zauważyć wady i uczyć się na błędach.
Na pewno słaba frekwencja i tak jakby małe zaangażowanie. Myślę, że było to spowodowane tym, że do pewnego momentu większość z radnych nie wiedziała tak naprawdę, po co w tej Młodzieżowej Radzie, Radzie Miasta jest. I to, myślę, był taki główny powód, bo, bo sam w pewnym momencie dopiero zauważyłem i zrozumiałem, co powinniśmy robić, czym powinniśmy się zajmować, bo do, tej, do, do pewnego momentu no, nie robiliśmy tego i to, myślę, był główny powód. Poza tym taka integracja, której też, też zabrakło, a też jest bardzo ważna. I to, myślę, są takie dwa główne powody.
Aby w przyszłości błędów i złych posunięć nie było, dziś w Zespole Szkół numer trzy odbyło się spotkanie dla kandydatów na młodych rajców.
Odbywają się warsztaty dla kandydatów do Młodzieżowej Rady Miasta. Na warsztatach kandydaci będą uczyć się statutu, jak on wygląda, oraz przeprowadzania kampanii wyborczej w szkołach.
Warsztaty są potrzebne, aby uczyć młodych ludzi samorządności. Mimo tego jednak, że przed poprzednią kadencją Młodzieżowej Rady Miasta ich nie było, czas ten minął szybko i bardzo pracowicie.
To w miarę szybko, muszę powiedzieć, bo mimo że przedłużyliśmy do września tego roku kadencję, to uważam, to nie za stracony czas. Także te półtora roku, które spędziłem w Młodzieżowej Radzie Miasta, Uważam za w miarę udane, chociaż oczywiście nie wszystko było idealnie.
Może właśnie dlatego warto wpisać się na listę wyborczą Młodzieżowej Rady Miasta, aby dobrze i owocnie spędzić wolny czas, pomagając rówieśnikom. A może są jeszcze jakieś powody?
Żeby mieć realny wpływ na to, na to co się dzieje. Warto, warto tutaj wspomnieć, że są na warsztatach również osoby z obecnej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta, żeby też pokazywać, co warto zmienić, jakie błędy popełniliśmy i w jaki sposób można, można je naprawić, żeby obecna Młodzieżowa Rada, ta co teraz trzecia kadencja już, żeby nie popełniała takich samych błędów, jak, jak my to robiliśmy, żeby nie powtarzała złych praktyk.
Druga kadencja Młodzieżowej Rady Miasta miała swoje blaski i cienie. Młodzi radni jednak jednym głosem do kandydowania zachęcają. Przecież we Włocławku jeszcze dużo można zmienić.
Zachęcam wszystkich chętnych, młodych, aktywnych ludzi, którym tak patetycznie to brzmi, ale trzeba to powiedzieć, leży na sercu dobro naszego miasta i młodzieży mieszkającej w tej mieście, żeby startowały, no i nie zniechęcali się, tak jak niestety spora część radnych w tej kadencji.
Jak najbardziej zachęcam, należy, chciałbym, żeby jak najwięcej osób składało, zbierało podpisy do, do kandydowania. Warto, warto, żeby, żeby zmieniać tę rzeczywistość, która, która jest, żeby kreować ten, ten młodzieżowy świat, a, a poza tym naprawdę bardzo dużo można, można się nauczyć.
C W dwadzieścia cztery, Alicja Kulińska.